Mike 561, status pierwszy.
Kompakt
Zapraszam panią na patrol.
Bez klapy bagażnika, bardzo charakterystyczne.
Miłego państwu.
Osoby zamaskowane, dwukrotnie poszukiwane za ucieczkę przed policją.
Powodzenia, powodzenia.
Ta.
Ja nie wiem, czy nie mijało nas podobne auto przed chwilą na Howick Avenue i czy nie pojechało w południe do kwadraciaka.
Dzień dobry. Do patrolu proszę dołączyć.
561 plus 2, status piąty.
Taksówkarz za nami właśnie kurwa ominął wszystkie zasady prawa ruchu drogowego. Obywatelu! Co to za wyprzedzanie na czerwonym, nie zatrzymanie się, nic? Za nami było czerwone, nie te teraz, tylko dwa wcześniej.
Za nami.
No to wcześniej.
Nie przypominam sobie funkcjonariusz.
Aha, czyli pan będzie oszukiwał mnie, tak? Ja wszystko na bodykamie mam, więc możemy się sądzić.
Proszę pana.
No, jeżeli pan nie wyrazi skruchy, to pewnie tak.
No,
Jaką skruchę mam wyrazić? Nic nie zrobiłem złego.
O Boże.
To zjedziemy.
Na pobocze.
Przypadkiem nie przejechali na czerwonym?
Tak.
Wie pan, co za zasada stop and go opisana w prawie?
No ale to stop and go.
No, zapraszam na pobocze.
Dobra, ale stop and go nie obowiązuje do jazdy w przód, nie?
Jak nie?
A, czyli Czyli mogę wszędzie jeździć na czerwonym.
Jak nie, jak tak? Tak, jeżeli pan się zatrzyma w pełni i zobaczy, że jest bezpiecznie, może pan jechać do przodu.
Dobrze, to przepraszam, nie wiedziałem.
No.
Będę już pamiętał.
No.
Dobrze. No niech pan jedzie, miłego wieczoru.
Ale se będę jeździł na czerwonych teraz.
Ej, ej!
Pan przyspieszył, ej!
No nie, bez takich, kur...
Co pan?
Co?
Jaką kasetę reagujemy, jak nie ma żadnej nowej kasety? A, jest jednak. No my też reagujemy.
No nieźle farmazoniaro, nie?
452 plus 2 również.
To my już nie.
Ajdź.
O Boże, nie odpadł.
No czemu przyjebałaś się zatrzymałaś?
Ja go nie dotknęłam.
Ja widzę dispatch, widzę.
<laughs> Ja
Ja czemu oni nie reagują na dispatchu, tylko mówią, że reagują i później schodzą z radia?
Nie no, zareagowali.
No nie wszyscy.
Wszyscy. Piątka ich jest.
No, z nami.
No.
W zasadzie to beze mnie, więc możesz odjechać. Co się Tia nie odzywasz wcale, co?
Zastanawiam się, zastanawiam się.
Nad czym?
Czy państwo są może z DTU?
Nie.
My jesteśmy w jednostce specjalnej.
Aha.
Mamy papiery żółte.
Ty owyny.
No tak.
Ja, co trzeba?
Miałam taką sytuację, że pojechałam sobie z paroma tam ludźmi, zabrali mnie ci, co pracują na APN Atomie w góry.
No.
Pojechaliśmy na wycieczkę, wszystko tam w porządku, fajnie. Tyle, że w pewnym momencie losowo któryś tam pan stwierdził, że robią ze mnie korumpa. Ale nie robili nic dziwnego, ani nic.
Nie, tam nie było żadnych, nie wiem, planów na jakieś rzeczy.
Może grzyby zbierali.
No właśnie nie, nawet nie grzyby. Tu nie było nic nielegalnego.
No to może to taki przyszłościowy plan. Oni się teraz mogą wrobić w to, oni się teraz mogą w to wrobić, wiesz o tym?
Jeszcze raz? No ale dlatego to właśnie informuję.
Ale to wiesz, to musisz szefostwo, musisz Jacka Greena.
Najlepiej, no nie, najlepiej jakby spisała z tego raport po prostu. I poinformowała szefostwo wtedy, że ktoś się próbuje wrobić w ten korupcję.
Bo to było losowo tak rzucone. No ale to nie było, że jesteś korumpem, tylko że wy robicie z niej korumpa. I że, o, z pana Bazyla też, z oficera Bazyla. Tylko nie mam pojęcia, no tak.
To, że oni?
Tylko tu to nie mam pojęcia, na jakiej podstawie, na jakiej zasadzie.
Okej, okej.
I jeszcze mam pytanko.
No.
Bo dziś rano, jak wstałam sobie, ogarnęłam się w apartamencie, wyszłam na świeże powietrze.
Mhm.
Podbiegł do mnie losowo jakiś pan. Uderzył mnie w twarz.
No.
<laughs> I czy to jest jako napaść? Bo mam jego numer w razie czego. Dał mi potem.
No tak.
Aha, to pani <laughs> wzięła jeszcze od niego numer, okej, okej.
No tak, żeby wiedzieć, kto to jest.
No tak, to jest napaść.
No. To on jakieś poszukiwanie powinien mieć?
No jak go pani zidentyfikuje, to już jasne.
No, w zasadzie to tak, no.
No widziałam buzię. Przed apartamentami pewnie są kamery, a nawet jak nie, no to wydaje mi się, że to jest typ człowieka, który by powiedział, że tak było i że mi się pewnie podobało. <laughs> To ten.
No, no to śmiało.
A podobało ci się?
Nie.
Kurczę.
Absolutnie.
To jeszcze składanie fałszywych zeznań.
Bo mówisz o tym z takim entuzjazmem ogólnie trochę.
No bo to było szokujące. Ja jestem w szoku po prostu cały czas.
To może zejść ze służby, odpocznij, co?
Nie no, to jest szok napędzający do działania. Pozytywny stres tak zwany.
<laughs>
<laughs> A!
O Boże drogi.
<laughs> Jezu.
No i to jest nasza wina, jak coś.
No ale on ma niesprawny pojazd.
Jak jeździcie?
Normalnie.
Jak jeździcie?
Dobra, facet, słuchaj.
Miałem zielone. Miałem zielone.
A jak jeździsz bez drzwi?
Jadę do mechanika właśnie, bo mi klient wyjebał.
To nie w tą stronę.
Dobra, słuchaj, facet. Bo prawda jest taka po obu stronach. Jak się zatrzymamy i to pójdzie do rozprawy, to ty dostaniesz za niesprawny pojazd, a nam się upiecze, bo nie powinieneś wyjeżdżać na drogę. Więc jedźmy w swoim kierunku, jedź na tego mechanika i nie zaczynajmy.
Miałem zielone.
Ale masz niesprawny pojazd.
Tu w fontannie leży ciało pomocy.
No ale skoro miałem zielone i wy pojechaliście z przeciwnej strony, to mieliście czerwone.
O kurcze.
Nie jesteście w tym momencie pojazdem uprzywilejowanym.
A ciebie nie powinno być na drodze w tym momencie.
Zmierzam w stronę mechanika.
Mechanik nie jest w tą stronę.
O!
I co zrobimy z tym faktem, obywatelu? O kurwa, go.
Czy on ze mną?
Co jest, facet, co jest?
Proszę pana. Proszę pana.
Nelson przez twoje nie, on nie przytomnia.
To przez twoje głupie gadanie.
Wyciągaj go szybko!
No poczekaj, no przecież włażę tu, nie?
Halo, proszę pana! Co jest? Co się dzieje?
To przynieś apteczkę.
A ty, Tia, co się odpalasz?
No nie wiem. Wysiadam. I co? Gdzieś są jakieś te policyjne do ruchu.
Halo, obywatelu.
Dobra, wyciągnij go, wyciągnij go. Ale delikatnie i przynieś go na chodnik.
Chwila.
Przychodzę na IMS.
Jak nie ma zagrożenia zdrowia, nie podniosimy go, ten nie możemy go wyciągnąć z auta. Nie powinniśmy.
To zablokuj ulicę.
2 kod czwarty do Channel
IMS.
Blokuję.
2
Jasne.
Gdzieś okolice
To bardziej z tamtej strony.
Starego jubilera. Mamy nieprzytomnego kierowcę taksówki.
Mhm.
<laughs> Dobrze bawić.
No leżał obok na ziemi. O Jezu, tu tak lampy spadają, znaki też. Miasto powinno zainwestować, żeby coś z tym zrobić.
Czemu ona trzyma ten znak?
Nie wiem właśnie.
Żeby ludzie nie jechali, znak stop!
Wyciągnij z bagażnika i go postaw!
3-4 do 17.
Ćwiczę ręce.
17.
Mogę cię prosić na czwóreczkę? Tak.
<laughs>
Dobra, no go trzeba wyciągnąć. Bo ja prawie pulsu nie czuję już. Trzeba go ułożyć.
Bez kitu! Leży. Ta. Pani się nie martwi, pani się nie martwi, nic takiego się nie dzieje, wszystko jest pod kontrolą. Ta tabliczka wydaje mi się, że akurat za dużo nie zdziała. Ale się mogę mylić.
452 plus 2 kod czwarty kod szóstego.
I co? I nie wiem co. Chyba powinnam już zejść na chodnik, tak szczerze. Ojej.
Widzisz, i to jest przykład.
<laughs> To jest przykład.
Delfin, ja będę może zamknąć.
Ej, k***a, bez takich, dobra?
Zajmijcie się nim. Ogólnie to stracił przytomność podczas rozmowy z nami.
Buziaczki dla ciebie. Słuchaj, a możesz zrobić tak, żebym mógł sobie częściej odświeżać swajpina, bo nie mam już co przeglądać.
Co?
No właśnie będę szukał dupeczki.
Na swajpinie.
No a co?
Dobra, bo tu człowiek wchodzi, a o dupeczkach gadacie.
No.
Aha.
Nie, na pewno nie chodzi o jego babę. Kto?
Czy Delfina da jakiś klucz do jakiejś apki?
Bardzo płytki oddech, ledwo wyczuwalny puls. Yo. Zaraz umiera.
Dobra, ja mu to podepnę maskę tlenową.
D dwukropek.
It's.
Oho.
I tam zdjęcia łysego Jacka Grilla są.
Ty, ty, ty.
Jak cała komenda jest jego zdjęciami. Ej, no i znowu wszedłem sobie w tablet w legalne prace i jak wchodzę teraz na policję, to już jest 0 na 0,5.
No.
Dziękuję za...
Mam zjebany tablet.
Nie chcę mówić. No.
Dziękuję za...
Mam tablet.
Nie chcę mówić, czyja to wina.
Ten,
Myślisz, ja umiem takie rzeczy? To się ściąga jakoś z dołu, z góry?
Jakoś się spodziewałem, że będziesz kazał zamknąć coś innego.
Japa, japa, nie działa to.
Japa to taka aplikacja.
No nie działa.
Śpiewał japie, japie i ja pinguję cię.
No nie działa to. Rozjebałem delfin.
Mhm.
Policyjny tablet wywala.
Dobra, jaki ma puls?
Ale muszę, bo ja sobie chcę tam punkciki już.
Wiesz, co w sytuacji zrobić?
Punkciki muszę rozdać.
Muszę, człowiek.
Dawaj.
Co ty zrobisz, co? Bez pieniędzy.
Ja? Da, 20 koła w zdrapki.
Nie polecam. Chyba 15 koła. Jestem spłukany.
Ja polecam.
Ja też polecam.
No tak, bo to od razu ci na konto leci.
Kurwa, farciarze.
Nie, ja nie zdrapeczki. Na razie dzisiaj tak, druga w nocy ryby. Ze 2-3 godzinki na rybkach se postoję. Cudowna sprawa, powiem ci. Tak. O, dostałem wiadomość, czy srałem dziś na Swajbinie. No i to mi się...
No.
Napisałem do Belmondziaka tak, chyba jest szykowana na ciebie zasadzka, on tak, chuj mnie to, srałeś dziś. Temu, no i pozdro.
Tak słucham?
Bardzo dużo osób tu się robi.
Jak z nim przeżyje?
Jest ogólnie puls jest bardzo słaby. Trzeba się podjąć RKO.
RKO jak oddycha?
Wiemy, co się stało, bo...
RKO
Właśnie nie wiadomo, nie ma żadnych obrażeń. Albo się... Albo nie wiem, albo mógł... Nawet nie wiem, nawet na pewno się mógł wciągnąć, nie? Podejrzewam, ale nie jestem pewien.
No dobrze, ale Jak on ma puls słaby, to się zabiera na szpital człowieka, a nie.
Trzeba go zabrać na szpital.
Chwila.
Nancy, czy ty zabiłaś chłopa?
Nie.
Nieźle.
To kierowcą był.
On.
A, dobra, przyjął.
On.
A w radiowozie?
No.
Ty.
To był autopilot.
A.
Mamy problem.
Jaki?
Tesla, no.
Podzwoni do prokurator, że szef Jack Green nie ma licencji na broń, nie? I mówię tak,
Dobra, weźmy go na
Ja też nie mam.
mówię tak,
Ja też nie mam.
szpital.
poproś szefa, żeby przyjechał po licencję, żeby zdał przykład.
Monitorujmy jego po prostu stan. O, czekaj, ja wezmę nosze i weźmiemy sobie go na szpital.
Dzwonię do Jacka i mówię, że musi podjechać na doj po licencję na broń. A on mówi, jak to się pruje? <laughs> Ja mówię, że prokurator David, a on, o ta kurwa, zaraz mu wyjebie w kuje i się rozłączył. <laughs> Ale to będzie afera coś czuję.
Chodźcie, pomóżcie go przenieść na nosze.
Pewnie.
Dobra.
Raz, dwa,
Hyc.
trzy.
Widzisz, że tu interwencja jest? No. Stare to k***a i myśli, że wszystko jej wolno.
Ja weź przesiądź się do tyłu, to będziesz monitorowała stan pacjenta.
Ta, zawsze tak z nimi jest.
Z tymi
No.
Musimy utrzymać puls jaki jest, musimy doprowadzić go do normalnego.
starymi, nie? Masakra.
No.
Trzeba jaką młodą siksę.
No i baja.
No i baja.
Przesiądź się do tyłu, tam z tego?
Co mówisz?
A, dobrze myślałam. Nie wiedziałam, czy to pani Kira, czy to ktoś inny.
Pamiętam to jak dziś, jakbyś się...
O Boże, mamy tutaj suspekta.
Nie.
Witam, dzień dobry.
Dobry.
Na pobocze zapraszam.
Dobry. No dobra.
Dawaj, Tia, sobie przeprowadzisz kod szósty.
Do przodu.
Mhm.
Jeszcze.
A gdzie? No na parking mieliś, no.
Dobra.
Ale jaki byłeś stopniem, Tia?
I oficer 3 skończyłam.
Okej.
Zgasi pan silnik, ręce na kierownicy.
Mogę mieć postawiony radiowóz?
I... Słucham?
Czy tak jest git ustawiony radiowóz? Sądzisz?
I... Raczej powinien być na miejscu parkingowym.
No w takiej sytuacji generalnie mógłby być, Nancy, to jest prawda.
No mógłby.
No.
Dlatego pytam, nie?
No.
No dobra, bo on czeka, nie?
Aha.
No i co z tego?
No i to.
Przygotuje pan dokumenty do kontroli, opuści pan szybkę. Pewnie. 561 plus 2, kod czwarty na samochodzie taksi. Niedaleko... Niedaleko, kurczę, niedaleko komendy. I guess.
Kurwa, o. Może być.
Nie pamiętam. Uwielbiam super, super odgrywasz, dziękuję.
Podstawa w sumie, żeby tak zrobić.
Dobra. Dzień dobry.
Dobry.
561, Tia Diaz. Ojć, dokumenty mi pan poda.
Proszę bardzo.
Pan Conor, tak?
Tak, tak.
Aha, aha. Jak pan myśli, co pan zrobił źle?
O, pewnie prędkość, jazda pod prąd. I coś pewnie by się jeszcze znalazło.
Mhm. I dlaczego tak?
No co, no, pieniądz goni pieniądz, no.
No, gonić nie będzie, jak w końcu zdarzy się wypadek i pan umrze, nie daj Boże.
Oj tam, oj tam, raz się żyje.
Raz się żyje. No.
Proszę pana, ej, była nadmierna prędkość? O Jezus, nie to.
Ale to pan raz żyje, a nie inni.
No.
Niby tak.
Inni może jeszcze chcą trochę pożyć.
Niby tak.
No wie pan, jak pan spowoduje wypadek, to pan ma również spore szanse na to, żeby nie przeżyć. Albo poważnego uszczerbku na zdrowiu doznać. Wkroczeń, dodaj, cyk. Dobra. W takim razie w dniu dzisiejszym będzie mandat. Za...
No dobra.
Jest pod prąd? Gdzie jest pod prąd? Tak. Momencik. Jest pod wpływem ucieczka, prowadzenie bez broni. Dobra. Mandat za niebezpieczną jazdę, ponieważ jechał pan pod prąd, co mogło bardzo duże właśnie niebezpieczeństwo stanowić dla innych uczestników ruchu drogowego i nie tylko. I będzie on w wysokości 2000 dolarów, w razie czego ma pan później 72 godziny na odwołanie się od mandatu. Dobra. Rozumiemy się?
Tak, tak.
Dobrze. Dobra. W takim razie mandat wystawiony. W momencie jak wrócimy do pojazdu i zgaśnie sygnalizacja świetlna, będzie mógł pan odjechać. Tyle, że pan zwróci uwagę na to, żeby przestrzegać zasad ruchu drogowego. W Stanach mamy ruch prawostronny, wobec czego właśnie prawej strony jezdni się trzymamy. Dobra.
No dobrze, dobrze.
No. Miłego, obywatelu.
Miłego.
152.
468 plus 1, reagujemy na ostatnią 90.
Nie ma jazdy pod prąd.
On się wjebał ty w ten komunikat.
Poszukiwany niebieski pojazd
Ojcz.
Babeczce jakieś.
jaskrawy, bardzo szybki, więc ostrożnie.
561 plus 2, kod czwarty do kodu szóstego, status szósty.
No i dobra, było git. Oprócz ustawienia twojego przy jego pojeździe.
No. To znaczy?
No, stałaś mu przed szybą totalnie.
No.
Jakbym wyciągnął broń, to prosto w ciebie.
Zobacz, czekaj. Dobra, wjedziemy za tą stroną, niech będzie.
No, ja byłam uczona i do tej pory jak podchodziłam tutaj też do kodu szóstego, to właśnie staliśmy no około metr powiedzmy od
Wiesz, gdzie powinnaś stać?
obywatela i tutaj.
No to właśnie powinnaś stać za tak zwaną belką B. Czyli tu między szybami masz taką beleczkę, co nie?
Mhm.
Powinnaś stać mniej więcej za nią.
Na przykład gdzieś tu, możesz nawet przy drzwiach stanąć, tak żeby cię nie dosięgnął ręką, bo jak staniesz mu przed szybą, to wystarczy, że wyciągnie broń i strzeli przed siebie. Chciał już strzelić, no to będzie musiał wykonać gwałtowny ruch.
Rozumiem. No.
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 I za to na pewno będziesz miała liczne punkty.
No po prostu z tego, jak wcześniej też mi nikt nie zwrócił na to uwagi, ale właśnie tam, gdzie służyłam, no to osoba przeprowadzająca stała tutaj, a druga osoba na wysokości tylnej osi po drugiej stronie.
O, no to u nas jest <laughs> chyba trochę inaczej, że stoimy se tu, za tą belką. Mamo. A druga osoba stoi po prostu po tej stronie, co nie?
Na pewno to jest w SOP.
Bo z tej strony też wszystko widać dokładnie.
Mhm.
A ja nie wiem, co jest teraz w SOP wpisane.
No dobrze.
Szczerze mówiąc. Chuj wie.
No wstałam, że to samo. O, zamknęłam.
No to wiesz, obstawiać co <laughs> możemy, nie?
Dobra, no to czekaj, sprawdzę.
Mike 561, status trzeci.